Jesteśmy właścicielami Skody Octavii dwójki, rok produkcji dwa tysiące ósmy, rejestrowany w dwa tysiące dziewiątym roku.
Samochód rodzinny, duży bagażnik, w sumie niewiele pali. Ja byłam jedynym jego kierowcą, użytkownikiem. Dzieci spokojnie z tyłu na tylnych kanapach świetnie się bawiły. Podłokietnik jest dla dzieci też zrobiony, także bardzo dobrze się nam nim jeździło.
Samochód serwisowany w autoryzowanej stacji obsługi, ma klimatyzację, klimatronik dwustrefową, tempomat i wiele innych urządzeń, których nawet nie znamy, nie używaliśmy. <laughs> Ale taką cechą szczególną jest to, że na przykład ma chłodzony schowek. W zestawie proponujemy jeszcze zestaw opon zimowych, bagażnik pięćset sześćdziesiąt litrów, silnik dwa zero T D I. Przebieg samochodu dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta kilometrów.